Cześć wszystkim, z tej strony Tasak, a to film, pierwszy film z mapy Black River, czyli nowej serii na naszym kanale, która będzie publikowana oczywiście w piątki o godzinie szesnastej. Po tym jak zaczęłam robić wyzwanie z Potentanta, to stwierdziłam, że no troszkę jest nużące robić jedno i to samo, więc stwierdziłam, że a może zacząć taką zwykłą serię, bo czemu by nie. Mapa jest naprawdę ładna. Spodobała mi się nie tylko po tym, jak zobaczyłam ją na prezentacji Czarnego, ale również no po prostu spodoba, spodobały mi się, można powiedzieć, te dziwne pola, bo nie, nie wszystkie są prostokątne, co zresztą zaraz zobaczycie. Bo zaraz zaczniemy sobie, tak jak już na pierwszym odcinku, żniwa pszenicy. Tutaj mamy New Hollanda, nie pamiętam której serii, ale na pewno jest jeden z tych e, <laughs> ładniejszych, można powiedzieć. E, także zaczniemy sobie od razu, żeby nie przyciągać żniwa pszenicy, no bo skoro już mam tutaj przygotowane aż dwa pola, bo jedno tam już jest na miejscu skoszone, także sobie weźmiemy tutaj to pole, oczywiście robimy słomę, żeby ją potem sprasować. Wiadomo, więcej pieniędzy na koncie, żeby móc rozwijać gospodarstwo, mimo tego, że samo gospodarstwo też jest no dość, powiedzmy, rozwinięte. Mamy tutaj już na sam początek trochę krów, mamy no, nie, niemałe sprzęty. No, tutaj na przykład widzieliście tą ładowarkę. Mamy dwa ciągniki, w tym jeden jest troszkę zepsuty, no i mamy tam jakiegoś pick-upa, którego zobaczycie później. I no myślę, że nie jest tak źle, ale wiadomo, cały czas można się rozwijać, kupować nowe pola, tak jak tutaj właśnie widzicie. Ja tutaj mam też e, moda Animals, e, nie pamiętam jak on się nazywa. To jest ten mod, który pozwala mieć e, samc, e, samice i samców w, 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 w zagrodach oraz jest podział na małe, duże i średnie bodajże. I to widać zresztą na mm, samych pastwiskach, że są te jagnięta na przykład, czy młode jałówki, że są mniejsze. Stwierdziłam, że czemu by go nie dodać. Tutaj oczywiście będziemy grali, powiedzmy, że realnie, ale też nie do końca, bo czasami będziemy wykorzystywać mody, które, mm, no, które są troszkę nierealne. Chociażby taki, taki autoload się będzie pojawiać, bo nie ukrywam, przyjemnie się z nim po prostu gra i nie traci się czasu. Drugą kwestią, którą chciałabym Was zapytać, jest to, czy chcieliście, chcielibyście może odcinki mm, tak jak ten, po prostu jako timelapse, czy chcieliście, chcielibyście może odcinki nagrywane z komentarzem mm, na żywo, w sensie Nie byłyby odcinki przyspieszone, byłyby, w sensie obraz nie byłby przyspieszony, byłby w normalnej prędkości i byłby mój komentarz na żywo, a nie dograny później już po przyspieszeniu. Tylko że wtedy te odcinki oczywiście byłyby troszkę dłuższe, no bo jednak w tym momencie sam odcinek ma około trzynastu minut, no czternastu. I no jakby nie patrzeć, to jest razy trzy, czyli to było grane ponad czterdzieści minut, więc jednak, żeby coś móc zrobić, te odcinki musiały być troszkę dłuższe, no ale to wszystko zależy od Was, czy chcielibyście dłuższe, dłuższe odcinki z komentarzem na żywo, czy chcielibyście troszkę krótsze odcinki w momencie, kiedy w momencie, kiedy byłyby po prostu przyspieszone i były dograny komentarz przeze mnie. Ja nie ukrywam, mi jest wygodnie w obu wersjach. W końcu Potentata nagrywam w timelapsie, ale natomiast takie Simsy czy e, chociażby Brewpub nagrywam już z komentarzem na żywo. Tutaj e, właśnie widzicie tego pick-upa i tam mogliście tak e, szybko zobaczyć taką ciężarówkę. Ja z tego co wiem, to wraz z zmianą pory roku tam się zmienia mm, to, co na tej ciężarówce się znajduje. A ja w tym momencie jeszcze e, próbowałam znaleźć e, automatyczne wyłączanie e, silnika, no bo to jednak jest coś, co mnie mocno denerwuje, ale oczywiście dawno tego nie robiłam i nie mogłam sobie w ogóle przypomnieć, gdzie to się w ogóle znajduje, dlatego tak e, teraz widzicie, że szukam tego w ustawieniach. W międzyczasie sobie jeszcze włączyłam e, trudność gospodarczą na normalną i powyłączałam to, co miałam wyłączyć, chociaż jeszcze będę pewnie to wyłączała gdzieś w trakcie, bo chyba nie wyłączyłam w końcu tego automatycznego rozruchu silników, a jednak to jest dość mocno, dość mocnym utrapieniem. Albo jednak włączyłam. Nie wiem, nie mogę sobie teraz przypomnieć. Też w międzyczasie tam gdzieś będę się pewnie rozglądała, nie rozglądała, tam w pewnym momencie wyjdę z kombajnu, żeby się porozglądać na niebie, dlatego że coś mi, coś mi jakiś e, ptak latał e, i przeszkadzał, a tym ptakiem był samolot, który leci, jest tak głośny silnik, e, że normalnie go słychać. I jeszcze tutaj tak wspomnę, że tak jak widzicie, na gospodarstwie już mamy postawione budynki, różne rzeczy i tak dalej, ale tam nie mamy tego normalnego sypu, który często jest chociażby w silosach marki Unia, czyli tego, że podjeżdżamy, wysypujemy i jeżeli chcemy załadować, to podjeżdżamy pod rurę i ładujemy. Nie, tutaj w tym, w tych silosach mamy bodajże żmijki z Nie wiem, czy te żmijki są akurat z dodatku AgiPack, który był tam za darmo, w sumie jest za darmo, który można sobie pobrać, czy nie, ale myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie, coś nowego powiedzmy, bo zawsze na tych gospodarstwach było jedno i to samo i tak naprawdę nic nie mogliśmy z tym zrobić, chyba żebyśmy po prostu usunęli i zrobili po swojemu. Jednak myślę, że akurat takie rozwiązanie z tymi żmijkami jest bardzo fajne, mimo tego, że zajmuje troszkę miejsca i trzeba się przyzwyczaić, jak, jeżeli chodzi o zsypy. No nic, no ale tak jest i myślę, że to będzie fajne urozmaicenie całych serii. Tutaj właśnie, jak widzicie, rozglądałam się tam, widzicie, gdzieś tam w tle leciał ten samolot, który mi tak, e, tak przeszkadzał. No i gdzieś będzie pewnie jeszcze raz leciał, albo nawet i dwa w ciągu tych e, pozostałych sześciu, siedmiu minut. Mm. Coś chciałam jeszcze wspomnieć tak na sam początek. Jak widzicie, już mamy dość sporo pola zrobionego. Jak, jak widzicie, też jeżdżę jakkolwiek z tą słomą, co potem będę miała, będę miała duży problem, jeżeli chodzi o zbieranie. Ale już w tym momencie myślę, że będzie wykorzystana tutaj zbierarka mm, Blizzard. A, nie pamiętam. Zobaczycie ją w przyszłym odcinku na pewno, ale nie pamiętam, jak ona się nazywa dokładnie. Wiem, że jest wykorzystywana dość często jako, mm, jakby to powiedzieć, sposób na zatrudnienie pracownika, który przy okazji będzie nam prasował belę. Bo jak gracze farminga wiedzą, beli, nie można zatrudnić pracownika do, do zbierania, nie zbierania, do prasowania. No chyba że crossplayem jakimś cudem. Ale tak normalnego tego giantowskiego nie można zatrudnić, ale jest sposób na to, jeżeli się podłączy zgrabiarkę z przodu ciągnika. I ja w taki sposób będę próbowała właśnie to zrobić. Jeżeli w ogóle chodzi o... No, mam włączone niszczenie plonów, co zresztą zauważyliście, jak przejechałam troszkę do przodu. Tutaj też zmieniałam rodzaj wyładunku, bo on był na zsypie i to wtedy bardzo wolno leciało, ale gdy zmieniłam na tylną burtę, jeżeli można powiedzieć, że jest z tyłu burta, można chyba powiedzieć. E, tak się u nas sobie zawsze mówiło. E, to jeżeli chodzi o mody, to coś sobie przerwałam jak zwykle i nie, nie pamiętam co, ale wiem, że chciałam jeszcze powiedzieć, że prawdopodobnie będzie tutaj wykorzystywany czasami pracownik Courseplay, no bo jak widzicie, te pola są e, Nie są kwadratowe, ani prostokątne, no część, część jest na pewno, no ale w wielu przypadkach no, są w dziwnym kształcie, jak zresztą widzicie to pole numer dwa, które ma w środku wyspę. Także e, będę próbowała korzystać z tego courseplaya, mimo tego, że ja nigdy jeszcze z niego nie korzystałam. Jakoś e, ten giantowski e, pracownik zawsze mi wysta- e, wystarczał. No ale w tym momencie wiem, że jeżeli bym chciała tutaj puszczać pracowników, to nie byłoby to e, powiedzmy zbyt, e, nie byłby to zbyt najlepszy pomysł. Jakkolwiek to zabrzmiało. Um, I co jeszcze? Tak jak, e, tak, tak jak wspominałam, odcinki będą się pojawiać w piątki o godzinie szesnastej, e, tak jak zresztą reszta serii. I seria będzie trwała, dopóki mi się nie znudzi. <laughs> Nie ukrywam, chciałam ją troszkę pociągnąć. Wiem, że mówiłam na Potentancie, że chciałabym też zrobić mapę z zielonki. Jednak myślę, że chciałabym do tamtego czasu skończyć właśnie wyzwanie i wtedy zamiast wyzwania byłaby zielonka i raz w tygodniu, tak, tam o, znowu można zobaczyć ten, ten samolot, tym razem udało mi się z ciągnika z kombajnu zobaczyć. A, i e, tak, wtedy raz w tygodniu byłby, byłaby mapa z Black River, raz w tygodniu zielonka, no i w pozostałe dni e, będzie oczywiście, będą oczywiście inne serie. E, też chciałabym BrewPub jakoś, jakoś e, w miarę szybko skończyć, bo e, tak jak może wiecie, nie wiecie, wy zaczęliście w części pewnie e, rok szkolny. Drugiego, nie, drugiego, nie, czwartego września wy zaczęliście rok szkolny, tak, czwartego września. Ja natomiast drugiego października zaczynam swój rok akademicki. Także jeszcze, jeszcze teraz mam troszkę czasu na nagrywanie, jednak w momencie, kiedy będę miała już rok akademicki, no to tego czasu będzie troszkę mniej. Szukałam teraz jakiej, jakiegoś skupu, a raczej nawet nie skupu, tylko mm, jakiejś fabryki. I zastanawiałam się, czy jest postawiona fabryka, raczej młyn. I tam była właśnie fabryka mąki, jak to zostało nazwane ładnie w farmingu na tej mapie. I stwierdziłam, że a, może by ją kupić, no ale nagle, nagle, na razie zaczęłam się rozglądać, co i jak tutaj wygląda. I tutaj w ogóle bardzo ładne dwa traktorki stały. I zaczęłam gdzieś wchodzić pomiędzy silosy, nie silosy, sprawdzać, gdzie się mogę przecisnąć, gdzie nie. No tylko tak, żeby sprawdzić i, i się trochę pobawić. E, mogłam wam to wyciąć, ale stwierdziłam, że czemu by nie. To sami zobaczycie, gdzie muszę się przecisnąć. No i stwierdziłam, e, że trzeba jeszcze poszukać miejsca, gdzie będą palety.
I w końcu kupiłam. Zostało mi czterdzieści dziewięć tysięcy, no prawie pięćdziesiąt tysięcy, więc będzie ciężko, bo z tego co wiem, to chyba prasy nie mamy tutaj, także będzie trzeba ją wypożyczyć, bo jednak też nie wspomniałam tego, że gramy z porami roku. I tak jak tutaj też widzicie, jest ta żmijka, która wysysa zboże z silosu i ładuje ją na, nasz, na naszą przyczepę. To, co mi się bardzo podoba w tej mapie, to jest właśnie, są te, te drogi, które nie są idealne, które po prostu są, są drogami jak na wsi. Także to jest jedna z takich jednych z lepszych rzeczy, które są na tej mapie. A ja w tym momencie się z wami pożegnam. Zaproszę jeszcze na Discorda, na Facebooka oraz na Instagrama. Wszystkie linki są oczywiście w opisie. I zaproszę oczywiście do lajkowania i komentowania tego odcinka oraz innych serii. I będę po prostu wiedziała, czy ta seria wam się podoba, czy nie, czy jesteście na nią chętni, czy po prostu mam sobie dać z nią spokój. No mam nadzieję, że wam się choć troszkę podoba, będzie taki delikatny zalążek czegokolwiek i będziecie ją chętnie oglądać. Więc dzięki wszystkim za oglądanie, zapraszam do subskrybowania, no i cześć!